Wspólny projekt tak w świecie sportu to rzadko spotykane, ale spotykane. Robią to przede wszystkim dla siebie i młodych.
Przede wszystkim nasze kluby znają się już od wielu, wielu lat, współpracują ze sobą, a teraz chcielibyśmy wypromować osoby, które nie startują zawodowo lub na poziomie mistrzowskim na zawodach. Bardzo się do tego garną i chcieliby dostać szansę pokazania się na ringu dla osób, które są zainteresowane sportami walki, a przede wszystkim dla sponsorów, których zawsze jak, naj, jak najbardziej <laughs> są tutaj mile widziani i są pomocni w naszych, w naszych organizacjach. Przede wszystkim też robimy to po to, żeby mieć nadzieję, że będzie to impreza cykliczna. Promowanie też zawodników do World Games, gdzie będzie to w dwa tysiące siedemnastym roku. Jesteśmy też organizatorem jako kickboxing we Wrocławiu.
Impreza dla młodych, ale nie powinno brakować dobrych walk. O zaangażowanie możemy być spokojni.
Poziom powinien być wysoki. Mamy wielu bardzo młodych, bardzo utalentowanych zawodników, aczkolwiek jest to turniej dla debiutantów. Także na pewno nie zabraknie zapału, zapału do walki, charakteru. Myślę, że poziom techniczny też zadowoli koneserów uderzanych, zwłaszcza uderzanych sportów walki.
Sporo będzie się działo. Miejsce nietypowe, ale na pewno z klimatem. Jak to wszystko zaplanowano?
Ring do K jeden, czyli walki generalnie zapowiadają się w formule K jeden. Natomiast zaplanowanych walk jest od pięciu do ośmiu. Jest to wszystko pod kont-, pod kontrolą sędziów, lekarzy i całej imprezy, tak jak to powinna wyglądać impreza masowa. Mamy nadzieję też, że atrakcji nie zabraknie.
Zawodnicy szykują się do starć. Dla nich to dzień wyjątkowy.
Z chwilą, gdy zawodnik dowiaduje się o walce, zmienia już się jego życie. Już z każdą godziną napięcie rośnie na pewno. Pomimo tego, że jest to sportowa rozgrywka, jednak jest to walka pełnokontaktowa, gdzie wszystko może się wydarzyć. <laughs> Miejmy nadzieję, że, że będzie wszystko jak najlepiej, ale no, z każdą chwilą widać napięcie po tych młodych zawodnikach.
Będą i świetni zawodnicy, i doskonali trenerzy. Będzie można rozwinąć w sobie miłość do sportu walki.
Będzie możliwość porozmawiania z trenerami, Basic Race Team, Puncher Wrocław oraz Fighter Wrocław. To są utalentowani zawodnicy, teraz trenerzy, promują naprawdę zdrowy styl życia i przede wszystkim tak, żeby się, prowadzą tak zajęcia, żeby to nie kojarzyło się z jakimś, z jakąś bitką, wulgaryzmem i tak chuligaństwem, tylko jest to, wszyscy są wychowani w duchu sporta, sportów walki, czyli z etykietą i, i szacunkiem do trenera i do tego, co się robi przede wszystkim, z miłości do sportu.
Bilet na niedzielną galę kosztuje ledwie dziesięć złotych. Zaprawiony w przeszkodowych bojach Sopran Best, który zajął piąte miejsce w silnie obsadzonej Wielkiej Wrocławskiej totalizatora sportowego, przeegzaminuje mniej doświadczonych rywali w nagrodzie Massiniego. Ci jednak z pewnością nie oddadzą zwycięstwa za darmo. Negro, Czacza i Isuzu pokazały, że potrafią walczyć do końca. Jesienna Rola zajęła czwarte miejsce na bardzo wymagającym torze w czeskim Kolesie. Seven Sins również udowodnił, że wie, na czym polega rywalizacja w stiplach. Przed nami kolejny dzień z gonitwami na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice. Najważniejszą próbą będzie właśnie przeszkodowy wyścig Massiniego. Start niedzieli o trzynastej piętnaście. Już w sobotę we Wrocławiu rozpocznie się międzynarodowy turniej o Puchar Mieczysława Łopatki. Hala Orbita oprócz gospodarzy ze Śląska oraz P G Turowa Zgorzelec będzie gościć jeszcze włoskie Banco di Sardegna Sassari oraz mistrza Rumunii Asesoft Ploieszti. Cała impreza będzie towarzyszyć obchodom dwudziestej rocznicy powstania Regionalnej Rady Olimpijskiej we Wrocławiu, której przewodniczy Mieczysław Łopatka. Będzie to także wspaniała okazja ku temu, by uhonorować zasłużonych graczy dla ekipy Śląska, czyli między innymi Leszka Chudeusza, Tomasza Garlińskiego czy Tadeusza Grygiela. Śląsk swoje mecze będzie rozgrywać o dziewiętnastej trzydzieści w sobotę, zagra z Włochami, w niedzielę z drużyną z Rumunii. Sobota i niedziela będą należeć też do koszykarzy amatorów. Rusza piąta edycja forbasket kropka p l five on five Trophy, impreza na parkiecie hali M C S-u przy Parkowej. Zespoły podzielono na dwie pięciodrużynowe grupy. Pierwsze mecze w sobotę o dwunastej trzydzieści. Czeka nas sporo grania, bo ostatnie starcie dnia zaplanowano na dwudziestą. W niedzielę dokończenie fazy grupowej, a później pucharowo. Najlepsi o siedemnastej spotkają się w wielkim finale. Tumski Cup dwa tysiące czternaście już w sobotę. Wyścigi smoczych łodzi i piknik połączą siły. Podczas imprezy wiosłować może każdy, bo rzeka stworzona jest do tego typu rekreacji. Co roku ścigają się profesjonalni wioślarze, jak i ci, którzy swoją przygodę z wiosłami dopiero chcą rozpocząć. Tak będzie i tym razem. Uwagę przykuwa przede wszystkim wyścig wrocławskich firm i instytucji. To piknik dla całych rodzin na Wyspie Bielarskiej. Regatom towarzyszyć będą liczne imprezy dodatkowe, kiermasze z rękodziełem, gry i zabawy dla najmłodszych. Początek w sobotę o dziesiątej, impreza potrwa do późnego wieczora.
Kolejne atrakcje dla tych, którzy kochają długi wysiłek fizyczny. W sobotę w hali sportowej W C T Spartan przy ulicy Krajewskiego we Wrocławiu maraton zumby. To coraz modniejsza forma dbania o swoją formę fizyczną. Ruchy przy muzyce dla wielu idealna opcja na idealną sylwetkę. Na trzy godziny ekscytującej i energetycznej zabawy w latynoskich i afrykańskich rytmach zaprasza Wrocławskie Centrum Sportowe Spartan. W obiekcie pojawią się najlepsi instruktorzy zumby, którzy porwą blisko stuosobową grupę do wspólnego tańca. Wszystko przy estradzie w rytm dynamicznej muzyki w blasku kolorowych świateł. Zapisy trwają, a początek w sobotę o godzinie siedemnastej. Dla obu naszych reprezentantek start w Mistrzostwach Globu grupy do lat szesnastu to bardzo duże wyzwanie. Jak już podkreślaliśmy w Sportgame, szachistki mają zupełnie inne cele. Woźniak, która przed turniejem była wymieniana w roli faworytki, jasno chce powalczyć w R P A o medale. Ola Dadełło pojechała przede wszystkim po to, by zebrać doświadczenie. Oczywiście chce też jednak wygrywać jak najwięcej partii. Warto dodać, że polonistki po sześciu rundach zmagań mogą być bardzo zadowolone ze swojej formy. Woźniak zgromadziła pięć punktów, co oznacza, że straciła zaledwie jedno oczko. Po dobrym starcie nie zwalnia tempa, jest druga w klasyfikacji generalnej, a do liderki francuski Cécile Hussenot nasza zawodniczka traci zaledwie pół punktu. Mariola nie przegrała na razie żadnej partii, odniosła cztery zwycięstwa i zanotowała dwa remisy. W pokonanym polu zostawiła między innymi rozstawioną z pierwszym numerem Rosjankę Irinę Drogowos. To powoduje, że przed kolejnymi rundami do następnych partii powinna podejść z jeszcze lepszym nastawieniem. Stać ją na pewno na wielki sukces. Druga z naszych zawodniczek, Aleksandra Dadełło, zgromadziła w sześciu rundach trzy i pół punktu, co daje jej obecnie trzydzieste miejsce w gronie dziewięćdziesięciu najlepszych zawodniczek w tej kategorii wiekowej na świecie. To mimo wszystko bardzo dobry wynik. Założenia są takie, aby Dadełło właśnie o trzydziestkę, może o dwudziestkę powalczyła. Jeszcze sporo do grania, zawody rozgrywane są bowiem na dystansie jedenastu rund i potrwają do poniedziałku. Szkoda niewykorzystanej szansy. Reprezentant Matchpointu Wrocław na ósemkę zawodów A T P czeka już ponad trzysta siedemdziesiąt dni. Wydawało się, że pojedynek jednej ósmej finału w Kuala Lumpur zakończy się już po drugim secie, bowiem w tiebreaku Przysiężny przegrywał dwa do sześciu. Zajmujący sto czterdzieste ósme miejsce w rankingu A T P Polak wygrał jednak sześć kolejnych akcji i doprowadził do remisu w całej rywalizacji. Taki obrót spraw zmobilizował jednak czterdziestego piątego na światowej liście Andujara, który w decydującej partii szybko objął prowadzenie trzy do zera i przewagę utrzymał do samego końca. Trwający dwie i pół godziny czwartkowy pojedynek był pierwszym spotkaniem tych zawodników. W pierwszej rundzie trzydziestoletni Głogowianin pokonał Tunezyjczyka Maleka Jaziriego cztery do sześciu, sześć do czterech, sześć do dwóch. Wówczas po raz trzeci w tym sezonie wygrał mecz otwarcia w imprezie cyklu A T P. Wcześniej udało mu się to w styczniowym Australian Open i w ubiegłym tygodniu w Metz. Przysiężny po raz trzeci wystąpił w malezyjskiej stolicy w dwa tysiące dziesiątym i dwa tysiące trzynastym roku odpadał w pierwszej rundzie. Ołówek powoli wraca do przyzwoitej formy. Ostatnio bowiem grał fatalnie, przegrywał wszędzie i z kim tylko się dało. Teraz jest na pewno lepiej, ale do formy z ubiegłego roku jeszcze sporo brakuje. Przypomnijmy, ten sezon zawodnik Matchpointu Wrocław zaczynał jako sześćdziesiąty trzeci tenisista świata. Teraz jest ponad osiemdziesiąt miejsc niżej.